Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam do materiału o JBL Tune 120 TWS. Kolejne bezprzewodowe słuchawki od JBL-a, które mam przyjemność testować. Tym razem mniejsza wersja niż recenzowana poprzednio, czyli T220 TWS. Tutaj w T120, notabene różowych, ale z tą szarością i bielą fajnie się naprawdę to komponuje. Przyszło mi ich używać przez już 2 tygodnie i co mogę powiedzieć właśnie po okresie tego czasu? Przede wszystkim są naprawdę mega futurystyczne, wyglądają po prostu tak troszkę inaczej niż wszystkie. Jak leżą w uchu, to pewnie jest najistotniejsze i tutaj powiem Wam w ten sposób. Jak dla mnie jest rewelacja, tutaj absolutnie bez żadnego naciągania. Sam na początku, kiedy jeszcze oglądałem je gdzieś w internecie, to właściwie była taka spora niewiadoma. Miałem jakby takie obawy pod tytułem, to chyba będzie wypadać z uszu, raczej nie będzie to jakoś super wygodne. Natomiast po tym czasie stwierdzam, że jest to na pewno bardzo dobre. Mamy oczywiście w zestawie, poza kabelkiem ładującym je tu i powerbankiem, to oczywiście tak w nawiasie, mamy zestaw jakby wymiennych gumek w różnych rozmiarach, tak więc podejrzewam, że większość osób sobie te słuchawki do swojego rozmiaru ucha dopasuje. Oczywiście ja też nie jestem w stanie Wam zagwarantować, że każda osoba będzie się w nich czuła tak komfortowo jak ja, bo mimo wszystko no, budowa uszu jest na pewno różna i tutaj akurat mogą być różnego rodzaju problemy. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że najlepiej byłoby pójść do jakiegoś salonu JBL-a, którego właściwie chyba z tego co wiem w Polsce nawet nie ma, no i je przetestować. Z drugiej strony są to też słuchawki douszne, tak więc większość pewnie sklepów nie będzie miała takiej opcji, ale w moim przypadku no raczej nie uważam, że mam jakieś takie inne, dziwne, niewymiarowe ucho, raczej jest takie standardowe, tak więc jeżeli u mnie to jest ok, to wydaje mi się, że w waszym przypadku również. No i kolejna sprawa, teraz jeżeli chodzi o dźwięk i tutaj właściwie też mogę powiedzieć trochę dobrych słów, natomiast też jest coś, co mnie tutaj troszeczkę, można powiedzieć, irytowało, może trochę za dużo, ale jednak odczułem jakby pewnego rodzaju taki brak, a mianowicie o ile sam dźwięk, to są oczywiście słuchawki dokanałowe, to nie są słuchawki douszne, tutaj jakby jesteśmy praktycznie całkowicie odcięci od świata zewnętrznego i po części oczywiście jest to fajną sprawą, tak więc to już jest ten taki pierwszy element, który jest dla mnie taki mniej chyba korzystny, bo raczej jestem przyzwyczajony do słuchawek dousznych, czyli jakby takich na przykład plastikowych pchełek, które wkładamy sobie do ucha, ale nie do kanału, czyli jakby nie tam głęboko. No tutaj jakby jesteśmy tą gumką tam jakby osłonięci i te różnego rodzaju dźwięki po prostu do nas nie dochodzą. W przypadku akurat modelu T220 TWS było to troszkę inaczej. Natomiast w tym przypadku, jeżeli chodzi o sam dźwięk, naprawdę jest dobry. Jeżeli chodzi o JBL-a, zarówno bas i tak dalej, no to tutaj właściwie nie mam się do czego przyczepić. Sama głośność wydaje mi się, że naprawdę jest na wysokim poziomie. Absolutnie też nie jestem jakby zwolennikiem słuchania muzyki na naprawdę takim maksymalnym levelu, na 100% głośności. Oczywiście przez chwilę posłuchałem, ale nie trwało to dość długo, naprawdę grają bardzo głośno. Natomiast uważam, że ten bas, który jest tutaj, nie jest może jakiś taki bardzo sztuczny, ale generalnie wydaje mi się, że od takiego bardzo naturalnego troszkę mu daleko. I właściwie o czym mówię? Tutaj jeżeli chodzi o jakieś takie utwory, na przykład bardziej klasyczne, czy to jeżeli chodzi o jakieś instrumenty, które gdzieś tam w tle grają, ja niestety miałem taki problem, że słyszałem mimo wszystko to jakby Jakby to było takie mocno elektroniczne, jakby ten dźwięk nie był jakiś tak mocno naturalny, tylko powiedzmy jakby miał taką jeszcze dodatkową sztuczną wstawkę, która podejrzewam, że w większości przypadkom, jeżeli chodzi o różnego rodzaju osoby, będzie się podobać, bo no jest to oczywiście, ma to pewnie za zadanie jeszcze jakby wzmocnić, wzbogacić ten dźwięk, natomiast no ja wolałbym coś takiego bardziej nie tyle czystszego, bo jakby do samej czystości tutaj akurat nie mam żadnych wątpliwości, żadnych uwag, natomiast po prostu ten bas tutaj wydaje mi się po prostu trochę takim sztucznym. Jeżeli oczywiście kiedyś słuchaliście u słuchawek typu Beats, na przykład solo, też przez chwilę miałem, no to tam jest właściwie coś podobnego, ale jeżeli chodzi o takie muzyki zwykłe, takie bardziej popularne, jeżeli tam nie będzie jakichś takich naprawdę wyszukanych, może nawet nie wyszukanych, ale instrumentów, tylko będą to po prostu utwory jakieś elektroniczne, covery na YouTubie, cokolwiek, no to na pewno nie będziecie mieli z tym problemu i uważam nawet, że to będzie sporym plusem, bo faktycznie ten bas słychać, to też nie mogę powiedzieć, że jest inaczej. Tak więc to jest jedynie tyle, co mogłem powiedzieć na minus. Natomiast jeżeli chodzi o same plusy, no to przede wszystkim ten dźwięk jest bardzo fajnie, jest wyważony. Oczywiście tutaj zresztą mamy do czynienia z JBL-em, tak więc ja no, przede wszystkim jeżeli chodzi o urządzenia, które już do tej pory testowałem, zazwyczaj właściwie w większości byłem bardzo zadowolony i tutaj nie jest inaczej. Tak więc do samego dźwięku absolutnie przyczepić się nie mogę, poza tym, że no, ten bas po prostu wydaje mi się w niektórych przypadkach trochę taki bardziej sztuczny. Natomiast same dźwięki, czy tony niskie, czy tony wysokie, czy nawet kiedy oglądam akurat sporo ostatnio poradników, na przykład z samym lektorem również głos się słucha bardzo przyjemnie, tak więc to jest kolejna sprawa. Tak więc jeżeli chodzi akurat o samo audio, sam aspekt dźwięku, tutaj muszę powiedzieć, że po prostu jest bardzo fajnie, na pewno nie jest gorzej, aniżeli w takich zwykłych słuchawkach gdzieś tam, które kupujemy w sklepie, nawet na kabelku. Tutaj jednak uważam, że to jest po prostu półka wyżej. Natomiast oczywiście, jeżeli słuchaliście już dźwięku ze słuchawek naprawdę z dużo wyższej półki, typu około 1000 zł, również bezprzewodowych, no to ten dźwięk też nie będzie rewelacyjny jak dla Was. Jeżeli oczywiście już mieliście takie doświadczenia, to jest powiedzmy taka no, bardzo mocno średnia półka też mimo wszystko, jeżeli chodzi o słuchawki bezprzewodowe, one na ten moment kosztują około 300-350 zł, za tyle oczywiście w internecie gdzieś znalazłem. Tak więc nie jest to może taka półka jak na przykład te produkty od Apple, czyli czy tam chociażby od Sennheisera, które też również są. Tam po prostu akurat wygląda to inaczej, bo tam te słuchawki są dużo droższe. Natomiast tutaj wydaje mi się, że jak za te pieniądze i tak jest bardzo spoko. Z drugiej strony oczywiście mamy też ładujące pudełko, czyli etui, powerbank, taki właściwie mógłbym powiedzieć. No i przede wszystkim jeżeli chodzi o niego, on też nie jest najmniejszy i to jest jak najbardziej istotna informacja, na pewno warto to podkreślić. Natomiast w kieszeni on się mieści na spokojnie, jest właściwie takich wymiarów, no może troszkę grubszy od mojego Z Flipa, tak więc ja akurat tutaj dużej różnicy oczywiście w kieszeni nie wyczułem. Jeżeli chodzi o czas pracy, do 4 godzin, jeżeli chodzi o odtwarzanie dźwięku na baterii, jeśli chodzi o te słuchawki, natomiast do 12, jeżeli połączymy to właśnie z tym powerbankiem, tak więc wydaje mi się, że jak na tą półkę cenową jest po prostu bardzo, ale to bardzo ok. Minusem oczywiście jest jedynie to, że mamy tutaj mikro USB, jeżeli chodzi o port do ładowania, tak więc to pudełko Będziemy sobie takim kabelkiem musieli ładować. Oczywiście w zestawie, tak jak mówiłem wcześniej, mamy taki kabelek. No i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o akurat ten produkt, no bo jeżeli oczywiście szukacie słuchawek bezprzewodowych i zależy Wam właściwie na tym, żeby one nie miały tego kabelka, no to w tej półce cenowej wydaje mi się, że akurat to jest jedna z lepszych propozycji, z tego względu, że na pewno mamy słuchawki markowe. Druga sprawa jest taka, że ten dźwięk jest naprawdę bardzo dobry. Zresztą jeżeli już mieliście okazję słyszeć jakiś dźwięk od JBL-a, no to z pewnością wiecie już mniej więcej, o co chodzi, tak więc tutaj raczej się nie zawiedziecie. Tak więc tyle. Słuchawki generalnie naprawdę mogę strasznie polecić osobom właściwie, które są zainteresowane niedrogim sprzętem audio bezprzewodowym do waszego smartfona, no i właściwie nie tylko. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Zostawcie pod nim łapkę w górę, jeśli się podobało. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.